Cześć, strony Wafel, witam was znowu w Minecraft Dungeons. Dzisiaj może być dosyć niezły chaos. Dlaczego? Otóż w tej grze jest pewien ukryty modyfikator zbroi. Kiedy otrzymamy obrażenia, jest 5% szans na to, że się teleportujemy gdzieś w pobliżu. I my mamy tego dosyć dużo. I mamy jakieś chyba aż 50% szans na to, tak około. Nie wiem, nie zawsze to działa, czasami działa, czasami nie. I ogólnie pójdziemy sobie z tym na wypaczony las. Zobaczycie zaraz czemu. Zaraz zobaczycie, przekonacie się. A i ogólnie mam nowy mikrofon, więc mogę dziwnie brzmieć trochę inaczej niż zwykle i nie wiem, mam nadzieję, że żadnych problemów nie będzie. Czekajcie, daj mi się trafić. No, jeszcze. O, widzicie? Tepło mnie. O nie, nie, nie strzelać we mnie, proszę! Ile tego? Stop, please! O nie, o nie, tylko nie on! Tylko nie on! Nie, chłopaki. Właśnie. Co ja mam z nimi zrobić? Jak ja mam do nich podejść jakkolwiek? Halo! Ej, kurde, ja nie wiem, gdzie ja jest? Co ja robię? Ja nie wiem, gdzie ja jestem, co ja robię, kim ja jestem w ogóle, o, co jest? Pany! Dobra, jestem gdzieś tam po lewej. Znowu jestem po lewej. Ja pierdzielę, panie, jak oni zatrują całą podłogę. Jak oni szybko rzucają, ile ich tu jest? Nie, ja chyba spierdzielam po prostu. A, nie w tą stronę. O kurde. O kurde, ja tym grałem tylko raz. Tak testowałem to. Nie, masakra jaka, ja po prostu przed nimi spierdzielam. Ale to chyba nie wyjdzie za dobrze. Ej, a jak mi chłop zatruje? Ej, ja nie wiem, gdzie ja jestem! Padłem pod mapę. Ej, dajcie mi kogoś zabić, ja nie wiem. Co tu się dzieje? Pany, co jest? Dobra, póki nie obrywam. Szybko, szybko zabić ich. Póki nie o, już obrywam. Ej, ta chmurka nie powinna mi zadawać obrażeń? A nie, nie byłem w niej jeszcze. Dobra. <laughs> Ale to jakiekolwiek obrażenia, nawet najmniejsze. Nawet jeden punkt obrażeń mogą mi zadać. No i mnie tepa, kurde. Ale właśnie to jest chyba poziom, w którym najbardziej, najbardziej obrywamy. W sensie ogólnie obrażeń otrzymujemy mało, ale razy wiele. Wszystko w nas strzela, jak widać, wszystko rzuca butelkami. Wszędzie jest trucizna, wszędzie są strzały, tu ciągle nas tepa, nie ma co zrobić praktycznie. Dobra, jest schabik, będzie regeneracja jakaś przynajmniej. Chciałem strzelić, ale chyba to nie wyszło za bardzo. Strzeliłem pewnie gdzieś w przestrzeń, jak mnie tepło. Ja pierdzielę. O, no, <laughs> chciałem zrobić do nich unik, a zrobiłem w przepaść. Zbiorę sobie strzały i tu niewidkę i w ogóle. Ale co wy do mnie idziecie? Jestem niewidzialny. Jestem niewidzialny, ale jednak na mnie patrzą wszyscy.
Dobra, zabiję tego. A, no tak, karwasze. A, niskie obrażenia. Od jednego ciosu. Aj, no chciałem tam... No kurde, to... Trzeba strasznie szybko klikać. Bo cię tepnie i nie walniesz tego gongu ani nic. O, dostałem poszukiwacza prawdy. Dobra, spierdzielamy. Już większość tutaj jest zabita. Lecimy dalej. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. Nie wiem, jak ja dojdę w ogóle do końca. Ej, a co jak mnie wytepa z pułapki? Jak mnie wytepa do tyłu, to spoko, ale jak mnie wytepa do przodu, to ja nie wrócę. I nie będę mógł jej ukończyć, a co za tym idzie, nie będę mógł ukończyć poziomu. A ja nie wgrałem konsolki, więc nie mogę się teleportować normalnie. Chyba żebym po prostu spadł na dół. Dobra, dajcie niewidkę, dajcie niewidkę. No gdzie ja jestem? Gdzie nagle się pojawiłem? Halo, gdzie? Tu jestem, dobra. Nie, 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 chłopie, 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 nie rzucaj. Pliska, no nie, no chłopie, znowu, znowu wy. Leczenie sojuszników, mhm. Super, żebym jeszcze dłużej was musiał tłuc. Tam płonięcie też. Oczywiście. Okej, okej, lecimy, lecimy, lecimy. Aj. Dobra, oni mają gong, może w nich strzelić? Oj, trochę lipa. Cyk. Dobra, ktoś tam umarł. Ja nie wiem, co się dzieje. Ja zupełnie nie wiem, co się dzieje. Nie, może po prostu będę próbował bić cokolwiek? A jak oni szybko się odwracają i kurde tłuką od razu. Ej, zaraz umrę. Ja nie wiem, ja nie mogę, <laughs> gdzie nie mam jak uciec. Ja nie mam jak uciec. Dobra, szybko zabić, póki jestem niezniszczalny po śmierci. Ja nie mam jak uciec. Nie, panie, nie strzelaj. Weźcie, oni tu strzelają tak szybko, tak dużo. Na płomiennej kuźni mogło być podobnie. Czekaj, czy jak chłop mnie zatruje? O nie! O nie! Ta trucizna mnie tepa bez przerwy. O chłopie, nie, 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 nie. Dobra, pułapeczka teraz będzie i zobaczymy, jak to wyjdzie. A to dopiero chyba połowa poziomu jakoś, nie? Już umarłem dwa razy. Nie, nie, ja nie wiem, jak to wyjdzie. Nie, masakra jakaś. Speedrunowanie chyba nie wyjdzie. Więc trzeba po prostu trzeba to załatwiać wszystkich. A czasami trudno, jeżeli mnie tepną gdzieś daleko. Do przodu. No to wtedy od razu wszyscy się na mnie rzucają. O chłopie. Tam jakiś schabik chyba dropnął. Dobra. Nie wiem, kogokolwiek zabić. O, jest, leży chłop. Schabik był, schabik, ale chyba nie zebrałem. No nie zebrałem je. Shit, więcej was! Pany! Ile? Ile, ile? Ile was może być? Dobra, potka. Bo to już było za dużo ich.
O chłopie. Dobra. Schabik, schabik, dawaj. Dobra, ja może łuczników też zastrzelę. Znaczy, kuszników zabiję. O panie. Dobra. Tamten po prawej prawie leży. Aj, za daleko byłem. Ty, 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 żadna ochrona, żadna ochrona, ani nic takiego. Giń. Teraz. Dobra, załatwione. Nie, no ja chyba muszę zacząć sprzedawać tą zbrojkę. <laughs> Tylko aktualnie aktualizacja z mojej perspektywy, aktualizacja była... Kiedy to? Chyba 2 dni temu, czy 3. Także jeszcze MCD Safe Edit musi być zaktualizowany. Jakby co, bo już była taka osoba, co się pytała, to się nie zaktualizuje samo. To się samo nie zaktualizuje, musicie po prostu pobrać nową wersję, jeżeli wyjdzie. Kiedy wyjdzie? Bo mam nadzieję, że jednak wyjdzie. Także po prostu musicie patrzeć na Nexus Mods i patrzeć tam, kiedy to wyjdzie nowe. Albo po prostu na GitHuba od razu. O, Enderman! On akurat tutaj trudny nie będzie. <laughs> Tepający się koleś kontra tepający się koleś. No super. O nie, szkielet. Wypadł gościu. Jak mnie odrzucił chłop. Na 5 metrów normalnie. O, płonięcie też tutaj jest mocne. Kurde. Jakby jeszcze oni reakcję łańcuchową mieli. Nie, nie, nie. No widzicie, tepa mnie dalej. Nawet mnie tepnęło tak, że spadłem. No co to ma być? Mam 46 strzał. Można to wykorzystać. A może nawet trzeba. Ty, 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 ty. Chodźcie. A, wdupiłem się w płomienie. Ja nie mogę tak się... Aha. Okej, chłop prawie leży. Shit, chciałem im walnąć gonga, nie wyszło coś. Czemu jestem w chmurze? A ja chyba nad chmurą byłem. Nie wiem, porąbane. Ja nie wiem, co tu się dzieje praktycznie. No jak oni tak strzelają, to co ja mam zrobić? O, właśnie Nether jest taki właśnie, żeby tutaj był spam masakryczny. Zarówno ludzi, jak i pocisków i wszystkiego po prostu. Właśnie to jest idealna mapa, żeby tutaj jak największy chaos był. Nie tędy, tutaj na dół. No. Paru typów potrafi mi sprawić problemy. O nie. Więcej tych z płonięciem. A nie wiem, czy uciekanie od nich jest dobrym pomysłem. Nie, nie jest dobrym pomysłem, bo potem będzie ich więcej tylko. Dobra. Ej, po prostu nie wiem, spróbuję. O, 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 o. I biją mnie z tyłu teraz. Dobra, jakoś wyszło. Czekaj, tego, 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 tego. O, leży. Dobra, Hoglin. I tutaj bijący wręcz. I teraz tego na luzie. Tylko nie wchodzić w płomienie. Falę uderzeniową bić. Dobrze. Teraz spierdzielamy. 10 sekund niewidzialności. Chociaż w sumie spierdzielanie i tak się nie opłaci. To może po prostu walnę ich na przykład. O, dobrze! Dobrze, coś tam im zrobiło. Nawet nie coś. Dużo dosyć.
Okej, znowu spadłem. Nie do lawy! Nie, strzelcie mnie, strzelcie mnie, wydostańcie mnie! Dobra. Czasami mogą pomóc. Ale tylko czasami. Kurde, ja bym chciał im gong walnąć. No nie, nie, nie pykło. A nie, trudno walnąć gong, jeżeli ciągle mnie tepa. Ej, halo, ja potrzebuję leczenia. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa. To jest elektryczność. No dzięki. Dzięki. Okej. Podwójne obrażenia. Mhm. Dobrze, bardzo dobrze. Oni mają regenerację jeszcze? Chłopie, to jak ja mam ich zabić? A jak ja nie mogę praktycznie na nich podchodzić nawet. Nie, no to już chyba mamy przegraną gierę. O, chyba że w nich tu jakoś postrzelam. Okej, jakieś tam reakcje łańcuchowe walnęły. Widziałem, że tam umarli. Kilka osób. Shit, jeszcze mnie do pobocznych ścieżek bierze. Do lawy? O, niedobrze. Nie, ja zaraz umrę. Ja już padam. Chyba że on... Okej, on umarł, ale mi prawie nic nie odleczył. No! Nie, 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 nie! Czemu mnie tepłeś tutaj? Czemu nie mogłeś umrzeć? Ja zaraz umrę. Może po prostu unikać? O, dobra, jest potka. Spierdzielamy, spierdzielamy, spierdzielamy. Nie ma co, nie ma co tu siedzieć. Po prostu uciekamy. O nie, teraz będzie duża ilość. Nie, proszę, nie! Czemu ja nie obrywałem? A, ja obrywałem, ale po prostu mi się nie ładowało ten. Ja przecież nie zawsze jak oberwę, to mnie tepa. O, chłopie. Ale dalej mam 40 strzałów. Dobra, już 47. Spierdzielamy, spierdzielamy, spierdzielamy tutaj, tutaj. Nie, no dobra, wszystkich trzeba zabijać jednak. To jest chyba najlepsza taktyka, po prostu wszystkich załatwiać. Ewentualnie jak potka dropnie, to wtedy załatwiać, znaczy uciekać. No, trucizna! Ale czyli to... No nie, to nie jest trucizna, to jest uschnięcie czy coś takiego. Coś takiego. Trucizna to tam lamusiarska jest. O tak, wszyscy bijący wręcz. To akurat dobre jest tutaj. Tu akurat łatwo można ich załatwić. Na luzie. TNT mamy, tylko trzeba dobrze rzucić. Czekaj, czy to zaraz będzie O, shit. Dobra, tylko żeby mnie nie tepło do TNT. To chyba mnie tepnie do TNT. Nie, dobra, nie tepło mnie. Zabiło kogoś. Dobrze. Okej, artefakty. Git. TNT tam może rzucę, chociaż to nie wiem, czy to jest bezpieczne. Nie, to jak nic, to nie jest bezpieczne. Ale dobra, nie umarłem, nie umarłem. To jest ostatnia szansa. To jest ostatnia szansa, ja nie mogę tak rzucać TNT i liczyć na to, że mnie nie tepnie tam do środka. Chociaż dobra, ryzyk fizyk, nie?
Bum. Akurat byłem w dobrej pozycji, nic we mnie nie strzelało. Nie, tutaj akurat łatwiej jest. Nie ma żadnych zenchantowanych. Akurat. No zgiń! Ile ty masz amunicji? Skąd ty te strzały bierzesz? Żadnego kołczanu nie ma ani nic. Pod czapką wiele się nie schowa, pod zbroją też. Chłopie, skąd ty bierzesz te strzały? Dobra, może lepiej nie pytać, może lepiej nie wiedzieć. Ostatnio było Q&A twórców, to można było spytać. Ja tam zadałem jakieś pytanie, ogólnie z dwóch kont, żeby tam, wiecie, że nie było, że jedna osoba zadaje kilka pytań. I ogólnie Twitter mi tam zbanował te konta, nie? Ogólnie oni mają... Strasznie uwzięci są na multikonta. Strasznie. Ale ogólnie to Q&A trwało jakieś... O kurde! Trwało chyba przez miesiąc, a tak mało pytań było i jakieś takie mało interesujące. Nie wiem, dowiedziałem się tak naprawdę tylko, że oni chyba będą rozwijać grę po tych DLC i że przy każdym DLC oni ogólnie mają plan... Każde DLC wprowadza również coś darmowego. Ale czekaj, czekaj. Czekaj, muszę zabić ich wtedy pomyśleć. Ja pierdzielę. Nie, akurat obrażeń mało dostaję i w ogóle tutaj w miarę łatwo, tylko trudno do nich podejść. Przy dżungli oni dodali +1 poziom trudności. Przy zimie? Czy przy zimowym DLC oni coś dodali darmowego? Chyba kupcy się zmienili. Chyba tak. No przy Howling Peaks Apokalipsa Plus, przy Netherze Ancient Hands i Apokalipsa plus 25, tak naprawdę plus 50. Bo to przeskalowali to. Także co będzie przy oceanie? Co przy oceanie będzie darmowego? Tego nie wiem. Mam nadzieję, że coś fajnego, bo przy tym DLC pracują bardzo długo. Oni uważają, że to jest ich najlepsze DLC i mam nadzieję, bo naprawdę pracują przy tym już bardzo długo. Jeżeli wyjdzie to jakiś szajs, to nie wiem. Zbiorę ekipę normalnie i pójdziemy tam razem do <laughs> nich, zrobimy im jakiś raid i sami zrobimy kolejne DLC czy coś. Coś takiego. O nie, teraz klucz. Teraz klucz, trzeba będzie go zaprowadzić tutaj i przy okazji będzie mnie tepać wszędzie. Nie, no to będzie jakaś masakra przecież. Panie, przestań we mnie strzelać, ty też. Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? Przeładowywujesz strzały? Ty masz jakiś ender chest w... Nie powiem czym. No ewidentnie, patrzcie, ile oni strzelają. No ciup, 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 uciekają i ciup, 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 ciup. No ile tego można mieć? Te strzały przecież nie są jakieś malutkie chyba, nie? Pany...
Ale to trzeba go nosić. Bo oni się zrespią z powrotem, jeżeli ja wezmę z powrotem klucz. Ja ich zabiję, wezmę z powrotem klucz i oni się zrespią znowu. Więc ja muszę ich zabić teraz, razem z kluczem. Nie, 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 ty wychodzisz. 3 mięska z jednego tego? Nieźle. Dobra. Siłka, przyda się. Co to jest, ci strzelający? Tak, jest jeden. Kluczyk! Kluczyk! Wracaj! Wracaj, bo się zrespią! Się zrespili! Kluczyk, ty ciulu! Kluczyk! No uciekł mi! No! No co za złamas! Jeden kusznik! Jeden! Tak mi zrujnował wszystko. Halo, wziąłem klucz! Dobra, respią się. I laga dostali. Oni się chcieli zrespić, ale zauważyli, że zniknął mi klucz, więc się cofnęli. Dobra, słuchajcie. To może być dziwne. Tu jest mnóstwo czarnych szkieletów. A jak widzieliście, czarne szkielety równa się dokładnie to. Ale przynajmniej nie ma dużego miejsca za bardzo, nie muszę do nich biegać. Wszędzie. O! A ja mogę w sumie stać w miejscu i mnie tepają ciągle. Ja wyczyszczę cały pokój stojąc w miejscu. Oni mnie naprowadzą. Ja trzymam jeden klawisz. Ja nic nie robię, ja trzymam jeden klawisz. Dobra, jeszcze użyję artefaktu. Gong. Grzybek. Ja tylko trzymam jeden klawisz i używam artefaktów. <laughs> Ej, easy clap! Ej, to jest chyba zablokowane, że nie mogę się tam tepnąć za pułapkę. To jest bardzo dobrze. Bo bym mógł sobie zepsuć grę. O, dobra, został jeden. Z regeneracji, to już go normalnie tak zabiję. Ej, powiem wam. Nie, naprawdę. Co ty tu robisz? Nie, naprawdę. Kozackie. Naprawdę. Nie, ja muszę to sprzedać po jakiejś dużej cenie. <laughs> Będzie w sklepiku, będzie. Tylko najpierw musi ten MCD Safe Edit wrócić. Nie, porąbane. Porąbane. Wielki wstrząs, wow, dzięki. Na 48. Wow, dobra. Ogólnie, nie. A chaos, ale zarąbiste to jest, ej. No zarąbiste. No. Także na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Jak najbardziej. Do zobaczenia i siemka.